Uuuu. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was wyjątkowy film. Wyjątkowy ten film jest również i dla mnie, ponieważ moja najlepsza przyjaciółka wydaje kolekcję kosmetyków i to nie z byle jaką marką, a z marką drogeryjną, która jest ogólnie przystępna cenowo. Hmm? W środę pojawił się film i ten film e, pokazywał nas w szalonej wersji tak naprawdę i to, jak my się swobodnie czujemy ze sobą. Film ten e, jest ciężki dla mnie do wyrażenia, i, bo nie chcę tutaj, wiecie, robić z siebie rozhisteryzowanej. Jednakże muszę Wam powiedzieć, że mm, Magda w moim życiu pojawiła się sześć lat temu. I te sześć lat temu wyobraźcie sobie, że przyszła dziewczyna do mnie na zajęcia. Często dostaję pytanie, jak, jak się poznałyśmy z Magdą. Otóż prowadziłam w Olsztynie kurs grupowy e, odnośnie makijażu. Już nawet nie pamiętam, jak ten kurs się nazywał. E, prowadziłam kurs, e, to było jeszcze w takiej szkole języka francuskiego i e, Magda była jedną z kursantek. E, przyszła na mój kurs i strasznie mnie denerwowała. Strasznie mnie denerwowała, ponieważ ja mam coś takiego, że jak ktoś mi wchodzi w zdanie, to ja się wytrącam z tego, co mówiłam i zaraz po prostu mi się rozbija głowa i nie mogę się skupić. A Magda była jedną z tych osób, która nie dawała mi dokończyć zdania, bo wyszła z założenia, że przyszła na warsztaty i chce z nich wyciągnąć maksymalnie dużo. I e, muszę Wam powiedzieć, że no i tak w pewnym momencie ludzie, którzy byli na tym kursie, którzy oglądają może teraz ten materiał, a pamiętają ten kurs, bo ta grupa była dosyć liczna wtedy, pamiętam, no było dużo tych dziewczyn, to mogą pamiętać tą sytuację, e, że w pewnym momencie zamilkłam na zajęciach, spojrzałam na nią właśnie w ten sposób i powiedziałam, że oj, albo się zaprzyjaźnimy, albo się pozabijamy. I to było, nie umiem Wam tego wyjaśnić, ale Magdzia się pojawiła w moim życiu e, we właściwym momencie i we właściwym czasie, wtedy, kiedy no, miałam taki życiowy zawrót głowy ze znajomymi i tak naprawdę nie chcę tutaj się zagłębiać, bo to nie jest ta historia, ale Magda nauczyła mnie, byłam osobą strasznie wycofaną i aspołeczną przez to, co robię na YouTubie. E, zaczynamy się trochę wycofywać od e, społeczeństwa zewnętrznego i trzymamy się grona tylko na przykład, nie wiem, youtuberów, spotykamy się tylko w naszym gronie, bo nasi ludzie potrafią zrozumieć nas i nasze problemy. A Madzia była dla mnie tym czynnikiem właśnie zewnętrznym, e, który łączył mnie z pasją e, do makijażu, miłością do makijażu, jednakże była tym takim właśnie normalnym promyczkiem w moim życiu, który potrafił pomimo wszystko dodać mi otuchy.
Nie wiem, jak to się stało, ale jestem wdzięczna losowi i teraz y, trzymając jej produkty, e, nie umiem ukryć wzruszenia i tego, jak strasznie zajebiście jestem z niej dumna, że przeszła drogę niesamowitą, ponieważ jest to dziewczyna, która jest pracowita. Y, mamy wiele wspólnych cech. Ja też mam wrażenie, że jak zabierałam się za coś i jak za coś prac-, jak nad czymś pracowałam, albo czy to było doskonalenie kanału, czy to było innych rzeczy, e, to po prostu widziałam w Magdzie siebie troszeczkę i, i to, w jaki sposób ona zawzięcie dążyła do, do celu, do tego, że, że jej się to uda, ale pracowitością, warsztatem, umiejętnością i wiedzą, słuchajcie, potrafi zdobyć naprawdę wiele osób. I jestem najbardziej dumna z tego, że namówiłam ją na to, żeby ona otworzyła ten kanał na YouTubie, ponieważ wiem, że Wy też zobaczyliście to, co mieliście zobaczyć, tego właśnie kolorowego ptaka. I teraz dziś tym bardzo długim i wzruszającym wstępem, bo nie może być inaczej. Za każdym razem, kiedy prezentuję Wam kolekcję przy współpracy z influencerami, zawsze opowiadam Wam choć cząstkę tego, co wiem na temat danej osoby, jeśli ją znam oczywiście osobiście. I mm, staram się pokazać ją moimi oczami. Nie jestem w stanie pokazać Magdy w jednym filmie, jednakże jeśli mnie śledzicie i śledzicie Magdę, to widzicie, jaką mamy relację. I byłam, i tak samo Magda była obecna przy wszystkich moich kolekcjach, przy tych, które istnieją i te, które może kiedyś wyjdą. E, ona zawsze jest tą pierwszą osobą, którą pytam o zdanie i tutaj przy tej kolekcji było bardzo podobnie. Z racji tego już też mam doświadczenie, Magda korzystała z mojego doświadczenia i pomagałam jej, ale na tyle, by nie mieć wkładu własnego, jeśli rozumiecie, o co chodzi, tak? Chciałam, by to było jej. Ja mogłam wyrazić swoją konstruktywną opinię na temat produktu i tego, jak bym na przykład chciała, żeby coś wyglądało, jednakże ona podejmowała ostateczne decyzje i byłam obecna przez ten cały rok, kiedy ona to wszystko robiła, tworzyła, e, <laughs> odrzucała kolejne próby i stresowała się tym wszystkim. I byłam przy niej, jak lały się łzy z szczęścia i nieszczęścia, bo proces twórczy takich rzeczy, słuchajcie, to nie jest prosta sprawa. Ona też nie siądzie i Wam tym, o tym wszystkim nie powie, dlatego że e, no, Wiąże ją też tak zwana klauzula, o której nie może rozmawiać tego procesu produkcyjnego. Natomiast ja mogę Wam opowiedzieć to, co się dzieje po prostu z dziewczyną, która wydaje swoją kolekcję. E, dzieje się to, że y, są nerwy, jest stres, jest łzy, spełnienie oczekiwań innych ludzi, a jak ktoś uzna, że to jest beznadziejne, a jak ktoś zarzuci, że to nie to, a jak to i tak dalej. I im więcej wkładamy siebie w produkt i upewniamy się, że dany produkt jest na sto procent jakościowy, tym bardziej spokojnie już jesteśmy na finiszu. I tutaj też może słowa do wszystkich osób, które pracują maksymalnie nad wszystkim, nad produktem i tak dalej. Nie dawajcie się markom spychać na bok na zasadzie, że to jest marka, to jest brand. Jeśli czujecie wewnętrznie, że coś jest nie tak z produktem i albo nie wiem, z kolorem, odcieniem, coś Wam się nie, nie podoba, to nie wypuszczajcie takich rzeczy, dlatego że Wy się pod tym podpisujecie, a swoje imię i nazwisko trzeba szanować. I tu mogę, że tak powiem, z tego miejsca powiedzieć, że tak trwałam i tak stałam przy Madzi, przy tej kolekcji. Nie jest to dla mnie pierwsza um, odsłona, tak, tej kolekcji. Ja już tą kolekcję malowałam, dotykałam, robiłam. I dziś tak naprawdę chcę się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami na temat tej kolekcji i jak ja ugryzłabym ten temat. Więc zaliczyliśmy długi wstęp. Zapraszam Was serdecznie na ten film. Zacznę od palety do konturowania. Paleta do konturowania ma niesamowity odcień i mm, choć Magda widziałam, że starała się przekazać wszystko, to też miałam wrażenie, że e, był taki natłok maksymalny. Inaczej się mówi o produktach, e, kiedy ma się je i ocenia się je, a inaczej kiedy masz swój produkt i zawsze pamiętam przy pierwszej i drugiej kolekcji i czy przy pędzlach miałam ten problem, o kurczę, jeszcze tego nie powiedziałam, o kurczę, jeszcze tego nie powiedziałam. I tutaj też mam wrażenie, że Madzia nie powiedziała tak do końca, ponieważ Madzia to jest róż i już. Madzia kocha róż i pomysł był taki, by stworzyć duo w jednym opakowaniu, by to był produkt, który jest ze sobą kompatybilny. Dlatego ten bronzer jest na tyle uniwersalny, nie jest to bronzer, który jest ciepły, ale żeby zadowolić osoby, które lubią produkty, które są ciepłe, e, padł pomysł, żeby ten bronzer był z lekko ciepłym, z lekko różanym tonem, o, w ten sposób. Wam pokażę i zaprezentuję, jak ten produkt się e, prezentuje na twarzy. E, dlaczego w tym produkcie nie ma lusterka? Dużo osób może narzekać, e, że tu nie ma lustra i dużo osób nie zdaje sobie sprawy, ile lusterko generuje e, kasy.
w dany produkt. Problem jest taki, że tworząc niektóre rzeczy, to firmy odgórnie, szczególnie te, które są dla Rossmanna, Rossmann odgórnie narzuca ceny. I niestety miałam ja sama taki problem przy swojej kolekcji, że miałam z góry ustaloną cenę produktu, zanim zaczęłam go tworzyć. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, jak wielkie jest to ograniczenie dla twórcy, ponieważ um, musisz zdejmować z rzeczy, a nie chcesz zdejmować z jakości. I są niektórzy twórcy, którzy zdejmą Ci z produktu, z wewnętrznego produktu, tylko po to, żeby ubrać produkt w jak najlepszą szatę i to się zdarza. Natomiast e, dla mnie koszt lusterka spowodowałby maksymalne podniesienie na przykład tego różu e, do takiej i takiej, czy tam bronzera do takiej kwoty. No i tutaj na przykład już Rossmann mógłby się nie zgodzić e, do tego, żeby umieścić ten produkt w ogóle. E, ten produkt ma swój kolor. Jak już tak gadałam, gadałam, nakładałam i zdałam sobie sprawę z tego, że nałożyłam go na ten pędzel zbyt dużo. Ten produkt nie jest przepigmentowany. On e, ma przepiękny kolor, ale bardzo charakterystyczna rzecz, podczas rozcierania tak jakby on robi się w odcieniu takiego trochę różu. I to jest to, o czym ja właśnie mówiłam. Chodźcie bliżej. Myślę, że teraz będzie to najbardziej widoczne. Jednakże konsystencja go jest cudowna. Jest to produkt, który cudownie dostosowuje się, ale proponuję go aplikować partiami. Przejdziemy teraz do produktu, który wywołuje w sumie największe kontrowersje przy zastosowaniu, ponieważ nie jest to produkt dla każdego. Jest to produkt zdecydowanie, który jest pudrem rozświetlająco-wykończeniowym. Pamiętam, jak Madzia chciała go zrobić na zasadzie y, rozświetlająco-utrwalający, co było trochę niemożliwe do wykonania, jednakże w tym przypadku się udało. Jest to puder, który ma niesamowite rozświetlenie. On mi tutaj niestety trochę upadł, musiałam go ratować, bo w dalszym ciągu nie dostaliśmy jeszcze paczek P R-owych. Jestem jedną z pierwszych osób, które robią w ogóle recenzję tego produktu. I zobaczcie, on naniesiony na szczyty kości policzkowych i on nie przyciemnia. To nie jest kolor, który będzie przyciemniać, bo jest to totalnie transparentny produkt, ale jest to puder, jeśli na przykład on ma wszelakie zastosowanie i zaraz Wam powiem jakie. Jest to puder, który możecie śmiało nanosić na twarz.
E, jako taki produkt odświeżający, jeśli używacie bardzo matujących pu-, y, produktów na twarzy. Podkład matujący, lubicie mocniejsze krycie, lubicie na przykład go usztywnić, baking zrobić, to ten puder przywróci Wam świeżość i dodatkowo sprawi, że skóra będzie wyglądała jak delikatnie muśnięta, tylko pudrem, podkładem i tak dalej. E, I to jest produkt na przykład też dla, fajny dla osób, które na co dzień nie lubią mocnego rozświetlacza. Jest to, bym powiedziała, bardzo użytkowy rozświetlacz, który wygląda prze-, przepięknie na twarzy. Ten produkt był bardzo dopracowany. Ja pamiętam, że sama, em, odrzuciłam kilka prób ze względu na to, że po prostu wychodził z prób za ciemny i stwierdziłam, że skoro to ma być jeden, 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 jedyny, to mówię do Magdy, Magda, go trzeba zrobić tak, żeby on pasował dla każdego, nawet na największego bladziocha. E, I tak żeśmy właśnie kombinowały i Magda go zrobiła po prostu idealnego i ja do samego finału nie widziałam ostatecznego, e, już produktu, ale widziałam, że Magda była zadowolona i mówi, że jest petarda i że jak w końcu będzie miała ten produkt, jak dosłownie go zobaczyłam i dotknęłam na sesji zdjęciowej, którą Magda robiła, e, przepiękną sesję, którą robił jej Kuba Grabarczyk z Olsztyna, polecam Wam serdecznie. E, no i ta sesja właśnie, na tej sesji pierwszy raz go dotknęłam i stwierdziłam, że wyszedł zajebisty. Naprawdę wyszedł przepiękny, bo wszystkie inne próby wydawały mi się takie trochę hmm, za ciemne i w ogóle. Mówię, no nie jest to puder, który ja lubię, ale zdecydowanie jest to produkt, który, e, powiem Wam jeszcze jako trzecie zastosowanie, ten produkt zwiększa Wam, e, rozświetlenie, czyli mm, przez to, że on już tworzy teraz taką gładką, jakby mokrą taflę, to teraz jak położycie na niego kolejny rozświetlacz, uzyskujecie jeszcze mocniejsze uderzenie rozświetlacza. Dodatkowo, jeśli na przykład macie puder, który jest mega matujący, a chcecie dodać mu troszeczkę lekkości, to bierzecie wasz puder, trochę tego, trochę tego, mieszacie i wykańczacie sobie twarz i uzyskujecie piękną, zdrową, błyszczącą skórę bez takiego, e, przesadnego przepychu i obciążenia. Teraz czas na róż. Ten róż jest przepiękny, ponieważ on ma taki idealny, powiedziałabym, kolor, e, drugiej skóry i to jest produkt, który jest mikronizowany. Czyli im mocniej go uciśniecie, im mocniej go będziecie wtłaczać, tym on się będzie robić ciemniejszy, więc on się dostosowuje do Waszej twarzy.
Dwa rozświetlacze Formuła Bouncy. Już czytam pierwsze komentarze i widzę pierwsze komentarze, że te rozświetlacze mogą przyciemniać. Nie ma mowy, żeby Was wersja różowa przyciemniła, dlatego że wersja różowa jest bardzo jasna. I tak jak widzicie, ona kompletnie nie będzie przyciemniać, nic nie będzie robić. Natomiast ze złotem już nie jest tak, ponieważ on ma delikatną bazę, to złoto. I tu już, widzicie? Widzicie, co się dzieje ze złotem? I tu złoto już może delikatnie przyciemniać. Ja, żeby Wam pokazać dzisiaj, jak wyglądają oba te produkty, nałożę na jeden policzek różowy, a na drugi nałożę złoto, żeby Wam po prostu to zaprezentować. Biorę sobie pink i w bardzo malutkiej ilości wcieram skórę twarzy. Specjalnie robię w ten sposób, żebyście mogli zobaczyć, że nie przyciemnię. Jeśli on by przyciemnił, to tu pojawiłaby się ciemna plama, a to się nie dzieje. I teraz zaprezentuję Wam złoty. I tak wygląda złoto. Kolejne produkty to paleta cieni pastelowych oraz kredki. I tutaj widziałam, że Madzia próbowała wytłumaczyć i w sumie nie wiem, czy, mm, czy udało jej się to zmontować, ten sens merytoryczny, bo ja też tam jej pomagałam to wytłumaczyć. Na początku, na samym początku pamiętam, padł pomysł na to, żeby powstała pastelowa paleta do oczu. I e, pastele są ogólnie bardzo trudnymi kolorami, e, ponieważ z pastelami trzeba umiejętnie pracować, a żeby wydobyć pastele, to trzeba położyć je na dobre, jasne bazy, czy też białe bazy i tak dalej. Natomiast Madzia chciała bardzo mieć kredki w swojej kolekcji i e, początkowo chciała, żeby to były kredki kolorowe, a z czasem gdzieś tam ewoluowała ta myśl i stały się kredki pastelowe, e, które mają być kompatybilne i odpowiadać właśnie kolorom w palecie. Stąd właśnie ten cały pomysł. Kredki są niesamowicie kremowe, e, są przepiękne i możecie budować ich intensywność. Jednakże pamiętajcie, że kredki te są mega wodoodporne i te kredki e, zastygają w pierun i bardzo ciężko jest je potem zmyć. E, I stanowią świetną bazę, naprawdę świetną bazę e, w makijażu.
Ja dzisiaj się właśnie zastanawiałam, bo z Madzią robiłam niebieski z fioletem i dzisiaj może zrobię coś bardziej neutralnego na moich oczach i na przykład jako bazę, słuchajcie, użyję tej różowej kredki, żeby Wam pokazać, że kredka jest naprawdę swoistą, świetną bazą. Ja nie mam nic na powiece, resztki pozostałości korektora. Nakładam sobie różową kredkę po całości na moje oczy. Kiedyś jeszcze zanim powstawały bazy, kredki były często wykorzystywane właśnie do tego, by bazować nimi powieki. Najczęściej właśnie wykorzystywało się je przy makijażach typu smoky eyes. O, i mamy taką fajną, delikatną bazę i to Wy sobie tutaj decydujecie, czy sobie intensyfikujecie. Pierwsza, ba-, pierwsza warstwa może być delikatna, dobrze dotarta. Jeśli nie macie wprawy z kredkami, to proponuję nie nakładać na raz mm, dużej ilości, tylko dokładać je stopniowo. One mają też opóźniony zapłon w stygnięciu, więc to też Wam się przyda. Teraz sobie wezmę właśnie ten pastelowy róż i nałożę na tą kredkę, na całą powiekę. Ale są tu też w tej palecie kolory, które możecie śmiało wykorzystać. Wezmę sobie Rudzillę, ten taki kolorek pomarańczowy, którym sobie wzmocnię tutaj ten zewnętrzny kącik. Paletka to jest świetne uzupełnienie w makijażu. Można nią również wyko- wykonać samodzielny makijaż, ponieważ są tu też neutralne kolory w tej paletce, trzy neutralne kolory. Ale ona ma wiele, wiele zastosowań i wiele możliwości i to też właśnie pomagam pokazać. I teraz wykorzystam sobie ten neutralny cień, taki on jest z pogranicza brudnego różu, żeby uzyskać delikatnie głębię. I teraz użyję odrobinę rozświetlacza różowego, by wbić tutaj na powiekę.
Oko wyszło delikatnie różane i tutaj dam teraz żółtej kredki, by, słuchajcie, dać zielony akcent. Kochani, tak prezentuje się makijaż. Dodałam jeszcze odrobinę graficznego eyelinera, ponieważ pastele um, zobowiązują troszeczkę. Musimy troszeczkę dodać ciemniejszego, ale nie musimy. E, jakby, no nie chcę kategoryzować, że trzeba dodać kreskę przy pastelach, bo to jest e, totalna nieprawda. Natomiast e, ja lubię, gdy rama oka jest zaznaczona, dlatego postanowiłam zrobić taką kreskę, która jest obecnie mocno w trendzie, z takim podwójnym zewnętrznym dzióbkiem. Wykonałam eyelinerem z Suva Beauty Hydra Liner, ostatnio ukochany, ulubiony ever. Słuchajcie, tak prezentuje się drugi makijaż, który przygotowałam kolekcją Magdy. Mam nadzieję, że Wam się podoba taka wersja. Tym razem poszłam w róże, w pomarańcz z odrobiną delikatną zieleni w wewnętrznym kąciku. Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać. Wiem, że ta kolekcja Wam się bardzo podoba, bo czytamy razem z Magdą Wasze komentarze i jesteśmy obie bardzo podekscytowane tym, że ta kolekcja tak bardzo Wam się wpasowała w Wasze gusta. Ja jestem osobiście bardzo dumna z Magdy, z jej sukcesu, tego jak ona to wszystko dograła stylizacyjnie. Nawet na każdym opakowaniu jest inny ptaszek. Magda nauczyła mnie tego, co jest klamrą stylizacyjną, żeby to tak zamknąć wszystko ze sobą. Muszę powiedzieć, że prawdziwa przyjaźń to taka, która się uzupełnia na wielu aspektach, w wielu aspektach. Magda jest jedną z tych osób, która zawsze była i będzie w moim życiu obecna, niezależnie co by się działo. Jesteśmy razem od wielu lat, a ja jestem z niej szalenie dumna i tak wygląda mój film z prezentacją tej kolekcji i życzę każdemu, każdemu życzę takiej przyjaciółki, jaką Magda jest dla mnie. Cieszę się, że nadszedł ten dzień i mogłam zaprezentować to, co Magda stworzyła razem z marką Lovely, więc kochani, pięknie Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Czekam na Wasze komentarze i do następnego. Trzymajcie się, hej!
That's right.